Oto jak zainstalować uchwyt do soundbara Sonos Arc. Najpierw sprawdźmy, co jest w pudełku. Cztery śruby do ściany, cztery kołki rozporowe, dwa dystanse, dwa zaczepy do soundbara, dwie śruby do montażu soundbara, pięć śrub M pięć, jedna poziomica i jeden uchwyt ścienny. Oto narzędzia potrzebne do tej pracy. Teraz pozwól, że wyjaśnię, jak oznaczyć i wiercić na różnych typach ścian. Najpierw rozłóż uchwyt ścienny. Następnie zabezpiecz uchwyt ścienny śrubą M pięć. Opcjonalnie możesz dołączyć załączoną przekładkę, aby utworzyć przerwę półtora cala lub trzydzieści osiem milimetrów między głośnikiem a ścianą. Następnie użyj miarki, aby znaleźć środek telewizora. Potem zmierz miejsce poniżej telewizora, gdzie chcesz umieścić soundbar. Następnie użyj poziomicy, aby sprawdzić wyrównanie uchwytu ściennego. Następnie zaznacz otwory na śruby jako przygotowanie do wiercenia. Oto jak wiercić w różnych rodzajach ścian, takich jak płyty gipsowo-kartonowe, ściany z płyt O S B i beton. Możesz zatrzymać wideo w dowolnym momencie, aby lepiej zrozumieć, jak wiercić w ścianie. Teraz przejdźmy do montażu uchwytu ściennego i soundbara. Zacznij od przymocowania uchwytu ściennego za pomocą dołączonych śrub ściennych. Następnie przymocuj kotwy do soundbara za pomocą dostarczonych wkrętów. Następnie podłącz kabel zasilający do soundbara. Na koniec zamocuj soundbar na uchwycie ściennym. Możesz również usunąć dystans, jeśli chcesz, aby soundbar był bliżej ściany. Po usunięciu dystansów zamocuj soundbar do uchwytu ściennego.